Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo, bardzo przepraszam. Dałem się wprowadzić w błąd i was również w błąd wprowadziłem w jednym z moich ostatnich filmów, gdy mówiłem o ojcu Jamesie Martinie. Dałem się wprowadzić w błąd dlatego, iż pokazywałem kilka zdjęć, jakie ojciec Martin, jezuita, umieścił na Twitterze, a także na Instagramie, mówiąc, że uczestniczył w przyjęciu trzech sakramentów, bo o ile chrzest tego dzieciątka jest jak najbardziej czymś wskazanym i błogosławionym, to o tyle bierzmowanie mężczyzny o imieniu Gio nie był taki, jak mówili to różni komentatorzy, którym zaufałem, uwierzyłem, a później przekazałem to wam w odcinku YouTube'owym. Naprawdę bardzo, bardzo przepraszam. Na drugi raz sto razy sprawdzę informacje o ojcu Martinie Jezuicie, bowiem ta sytuacja jest dla mnie bardzo, bardzo gorsząca. Naprawdę przepraszam. No jest mi tak głupio, że najchętniej bym usunął ten film z YouTube'a, ale z drugiej strony no stało się, więc pod tamtym filmem umieszczę ten. A mianowicie Gio to jest znany podobno prez- prezenter w Stanach Zjednoczonych telewizji A B C, zdeklarowany człowiek o skłonnościach homoseksualnych, to samo w sobie nie jest złe, ale on żyje z partnerem jak mąż z mężem, z Tomim, który był świadkiem bierzmowania. No i właśnie ja mówiłem w tym odcinku, że to nie są partnerzy, że on jest tylko świadkiem bierzmowania. I teraz się okazało, że oni stanowią parę. I ten Gio został przyjęty do kościoła, przyjął bierzmowanie i zobaczcie na tym filmie, oni przyjmują komunię świętą. Bardzo przepraszam, że wprowadziłem was w błąd wobec ojca Martina. To, co tutaj widzę, mogę powiedzieć, patrząc też na początki chrześcijaństwa, ci, którzy przygotowywali się do Chrztu Świętego, katechumeni, przez wiele miesięcy musieli pokazać, że im zależy także na przejęciu etyki, moralności katolickiej, chrześcijańskiej. Przecież ani Gio, ani Tomi nie wyrzekli się tego, że żyją w grzechu śmiertelnym. Jeszcze raz podkreślam, sama skłonność nie jest grzechem, ale oni postanowili żyć w związku, który jest sprzeczny z sakramentem małżeństwa. Oczywiście ci, którzy mnie wprowadzili w błąd, ja się dałem wprowadzić, także przez moje niedoczytanie wszystkich źródeł, Po jakimś czasie się bardzo ucieszyli, że w końcu Kościół zmienia podejście do tego typu osób, a sam Gio powiedział, że mimo że były puste ławki, to on widział obecnych tam dziadków, swoje babcie, które są już w niebie, ale one były na modlitwie z nim, a on cieszy się, że może wrócić do kościoła, że nie jest odepchnięty przez Pana Boga. Nie jesteś odepchnięty przez Pana Boga. Bóg ciebie kocha, ale, ale grzech trzeba nazwać po imieniu. Bardzo przepraszam, wyprostowałem tę informację tak szybko, jak mogłem. Niech Pan Bóg was błogosławi i Kościół również.